Hej, hej, kochani, ekspresik, bo ponoć Srowid wraca. Właściwie to nigdzie się nie wybrał. Już pomijam fakt, że większość wirusów nie została wyselekcjonowana, wyodrębniona, prawda? To już pomijam to. Wyizolowana, o to się tak fachowo nazywa. I proponuję posłuchać sobie doktora Witczaka, co ma na ten temat do powiedzenia i poczytać o badaniach światowych, na całym świecie badaniach, które były na ten temat robione. Aha, ale teraz już do rzeczy. Teraz się ciągnie takie dwie narracje, narrację covidową i narrację wojenną. W przestrzeni słyszymy medialnej właściwie taką też, tej niezależnej oczywiście, teorię na S, która właśnie mówi o tym, że skoro W zakończyła Srowid, to Srowid ponownie zakończy W. Tylko on się nigdzie nie wybrał, bo prawda jest taka, zresztą o tym mówiłam na samym początku już w roku dwa tysiące dwudziestym, że bo ktoś pytał, kiedy to się skończy, ja powiedziałam, że to się nigdy nie skończy. A później były pretensje, no jak skończyło się W i tak dalej. No ale teraz macie ciąg dalszy, narracja trwa. Narracja trwa. Polityka W H O, która to realizuje. I, no i to się właśnie nie, nie, nie skończyło. Ktoś tam też kiedyś pytał, ile będzie tych fal. Też powiedziałam, że właściwie końca nie widać. Bo teraz też mówi się o fali wznoszącej znowu, nie? Że na końcu listopada w Polsce ma być, doktor Sutkowski twierdzi, ja tu tylko na, na prawie cytatu, że powiem, że właśnie koniec listopada przewidywany jest wzrost zachorowań. Fajna jest też ta nazwa, bardzo mi się podoba, flirt. Z wakacji wrócił Srowid i będzie flirtował. Flirt. Dobra, cała prawda o flircie. No to zobaczymy. Drogie karty, pokażcie całą prawdę o flircie. Jak zechcecie to pokazać i opisać, cała prawda o flircie, ale nie chodzi o flirt jako yy, miłosne zauroczenie i z tego tytułu zdobywanie przychylności czyjejś, uwodzenie, tylko o odmianę Srowida.
Cała prawda o flircie to odwrócona dwójka y, mieczy. Aha. No ktoś tu kogoś chciałby przymknąć i zamknąć. Odizolować. A prawda jest taka, że właśnie to coś nie jest wyizolowane, bo to jest właśnie coś, co nie zostało wyizolowane. No. Więc można testować, testować i udowadniać, że coś istnieje, bo ten test też działa na Coca-Colę. Jak się zrobi Coca-Coli test, to ona też ma srowida. Serio mówię. Można, poróbcie sobie kilka testów na różnych substancjach i zobaczycie, że są chore. Bo te testy nie do tego w ogóle są. To nawet twórca testu przecież powiedział na ten temat, że to jest yy, nieadekwatne zupełnie narzędzie niedostosowane do, o właśnie jak ten dym ze świecy. Rozkojarzona dzisiaj jestem. Bardzo. To już chyba ten nów w pannie, który ma przyjść, jakoś mnie tak odwraca. Ym, cała prawda? Działania oszukańcze. Dwójka mieczy w odwrocie mówi o oszustwie, yy, mówi o podstępie, yy, o nadużywaniu zaufania, po prostu takim, no, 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 nadużywanie zaufania u ludzi, czyli po prostu takie żerowanie na naiwności. Mamy tutaj w tej tak zwanej całej prawdzie przestrzeń zdrady i kłamstwa. Mamy też taką przestrzeń, która mówi o kontekście urzędowym, o kontekście, który, o kontekście prawnym, ale jeszcze tutaj pokazana jest taka rzecz niebezpieczna, bo mówi o fałszowaniu wyników jakichś statystycznych. I tu często mamy takie właśnie statystyki typu zawiadomienia o śmierci na przykład i jakieś, wiecie, kontrowersje z tym związane, bo mogą tu być manipulacje statystyczne także. Często polegające na tym, że y, przyczynę, przyczyna y, pada właśnie w pierwszej, przyczyna śmierci pada w pierwszej kolejności y, ofiarą dezinformacji. Dlaczego? No właśnie dlatego, że Jeżeli się przetestuje i wyjdzie, a przyczyną był na przykład zawał serca, to co innego będzie wpisane do kartotek, prawda? No i to jest właśnie taka energetyka całej prawdy o flirtowaniu. Dezorientacja społeczna. Ciąg dalszy, ciąg dalszy. Co z tego wyniknie? Taki króciutko, ekspres, końcowy zapis dzisiaj energii. Co z tego flirtowania wyniknie? Jakie będą realne, podkreślam, konsekwencje? Siła i moc przetrwania. Odwaga. Odwaga. Energia też z jednej strony kontrolna, bo tu tak mamy kilka elementów, nam się tutaj składa. Z jednej strony kontrola i tutaj na siłę komuś rozdziawia się tę paszczę, prawda? Czyli można tutaj zastosować siłę. No a z drugiej strony jakaś część tutaj odmawia, bo co? Bo tutaj jesteśmy naturalnie uzbrojeni w ciała odpornościowe. Naturalnie możemy sobie tutaj tę siłę i krzepę wzmacniać poprzez właściwe odżywianie się, sport, zdrowie i witalność. W konsekwencji jest energia zdrowa, zdrowia, energia zdrowia, energia witalności. Energia, która tutaj y, mówi, że z tego flirtowania to chyba nic nie będzie z, za bardzo, bo ja nie widzę śmierci, nie widzę, żeby się tu trup gęsto ścielił i z każdej szafy wyskakiwał, bo to jest energia zdrowych ludzi, a nie chorych ludzi. Yy, igła dla zdrowego? Coś nie bardzo, prawda? Czyli efekt tego flirtowania pokazuje się w pewnej takiej odporności na flirtowanie, tak sądzę. Albo przynajmniej mam taką nadzieję, bo ta energia jednak y, pokazuje właśnie taki kontekst bardzo też y, merytoryczny, bo tutaj przychodzą różni lekarze i podejmują dyskurs, bo ten świat kontroli i władzy, również kompetencji, Czasem się też pokazuje od takiej gorszej strony, czyli przyznaje się do tego, czego nie zrobił w dwa tysiące dwudziestym roku, a czego wstydzi się teraz. Nie jest to powszechne i powszechne nie będzie oczywiście, ale jakieś pojedyncze przypadki nie wykluczam, że się tutaj zdarzą. W ogóle nie ma żadnego zagrożenia, ponieważ ta energia siły i mocy, ona mi tutaj wyraźnie pokazuje i tak to czuję, że zagrożenie nie istnieje, żadnym, żadnym właśnie zachorowaniem na śmiertelną chorobę, która zabiera ludzi. Oczywiście siła i moc, prawda, pokazuje też, że ym, człowiek y, tutaj wykazuje się po prostu odwagą moralną, hartem ducha, instynktownie słucha swojego ciała, swojej natury i wie, co jest dla niego dobre, co nie. I tyle. Natomiast jakieś próby właśnie siłowe mogą być, bo jest jakaś taka, taka sugestia, ale z drugiej strony myślę, że jakoś ten, ten flirt nie zaowocuje, rzekłabym. Tak. No i skoro tak się mówi o tym listopadzie, właściwie już październiku bardziej, koniec października, początek listopada, że ten miesiąc to jeszcze niekoniecznie, bo przecież ten, ten Srowid jeszcze, jeszcze tak całkiem z wakacji nie wrócił, znaczy on wrócił, ale on jeszcze nie zebrał sił, nie? No to tak zaatakuje tak koniec października, w listopadzie, tu widać, że to, to nie jest prawda w ogóle, to jest ściema. Ale zobaczymy, co nas tu w Polsce czeka. Październik, listopad, jeśli chodzi o tę narrację właśnie pandemiczną. Głupoty tylko dla głupków, no tak bym powiedziała, bo tu jest powiedziane, propozycja może być, ale zawsze przed podjęciem decyzji każdy sobie tu we własnym sumieniu może odpowiedzieć. Widać jakieś takie lekkomyślne, głupie i naiwne i niedojrzałe reakcje. Niepotrzebne ryzyko tu jest powiedziane. Niepotrzebnie ktoś może zaryzykować i dać się zaszprycować. Nie mamy tu żadnych złudzeń, ponieważ odwrócony głupiec wyraźnie, moi drodzy, właśnie pokazuje, nie? Jak to się mówi, głupich nie sieją, sami się rodzą. No nie napawa to optymizmem.
Są tu takie właśnie energie bardzo naiwne, lekkomyślne, bardzo głupie. Znowu jest podejmowanie ryzyka, które nie jest potrzebne, bo, bo mówię, nie ma takiej potrzeby, by się szprycować. Nie ma takiej potrzeby, nie? Tak zachciało to być pokazane, że właśnie ten październik, listopad, w kontekście właśnie tejże narracji mamy pokazaną głupotę, naiwność, ryzykanctwo, ryzykowanie. Mamy pokazaną taką energię działań bardzo pochopnych. To jest mniej więcej tak, jakby na przykład zdrowy człowiek rzucił się w przepaść i, i miał zginąć, no. Bo mm, tu jest powiedziane, nie dysponujesz wszystkimi prawdziwymi informacjami, bo to jest właśnie dezinformacja. Yy, jest to taka energia, która służy za przestrogę, bo to jest przestroga. Zdecydowanie to jest przestroga. Nie działaj pochopnie, a później nie żałuj. Nie działaj pochopnie, a później nie żałuj. No i to chyba wszystko. No. Pa, pa.